Małe grupy to jedna z kluczowych służb naszego Kościoła. To spotkania z ludźmi, z którymi dzielimy radości i smutki, od których uczymy się i których możemy wspierać w codziennych zmaganiach. Małe grupy to nie tylko czas, gdzie budujemy relacje z Bogiem, uczymy się o Nim, to również wspólnie spędzony czas przy stole i budowaniu relacji.
Serdecznie zapraszamy na szkolenie dla liderów małych grup. Jest to cykl czterech spotkań z nauczycielami, którzy podzielą się swoim doświadczeniem w tej dziedzinie. Celem tych spotkań jest wyposażenie liderów w niezbędną wiedzę, umiejętności, jak także pomoc w zrozumieniu potrzeb ludzi do skutecznego prowadzenia grupy.
Poruszymy ważne tematy takie jak duchowe zdrowie lidera, przywództwo w kościele czy wpływ lidera na kościół. Omówimy kwestie etyczne i społeczne. Także dowiemy się, jak pracować z małżeństwami, jak również z osobami stanu wolnego, kobietami, mężczyznami czy z obcokrajowcami.
Jeżeli w Twoim sercu jest pragnienie prowadzenia małej grupy, dołącz do naszego szkolenia. Może to właśnie Ty zostaniesz kolejnym liderem małej grupy. Zaczynamy czwartego listopada, ale możesz zapisać się już dziś, wypełniając formularz na naszej stronie internetowej.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Zapraszamy.